Stało się, widzowie, coś wyjątkowego. Nareszcie. Ale o co chodzi? No, nie pokazałem wam wszystkich shotów ze streama. Dobra, no trafić nie mogę, nie? Otworzyłem tyle paczek, stary, że kupujemy go. Najlepszy gracz w historii. Kupujemy. Kupowany jest na streamie dla widza. 2375 zapłaciłem. Ale będzie śmigał, nie? No kupiłem, nie? Kupiłem, no ja muszę mieć tego Ronaldinho, naprawdę. Musiałem już go mieć, tyle czasu go nie mogę trafić. I no po drugie zacząłem wierzyć w teorię duplikatów. Po tym, co się wydarzyło, po tym jak trafiłem Beckhama i trafiłem go znowu 3 godziny później. Zresztą na Instagramie też wam wrzucam trafy, tych co nie ma na odcinku, jak siedzę w pracy i mielę paczki, więc możecie wbić, zobaczyć, a dzisiaj no próba Ronaldinho będzie, bo był już testowany na streamku. Z tym, że no były straszne lagi, serwery nie domagały, więc no taki prawilny test przeprowadzimy sobie oczywiście na odcinku. Mamy pierwszego duplikatoresa. No i go wrzucimy do Icon Picka. Będziemy robić Icon Picki, żeby dostać tego Ronaldinho. Naprawdę, ja już zacząłem serio wierzyć mocno w teorię duplikatów. Wiesz, stary, kupiony Ronaldinho też spoko, też fajny, też super, wiadomo, najlepsza karta, ale no... Jeżeli trafię go własnoręcznie, to będzie smakował jeszcze lepiej. Pierwszy Icon Pick dzisiaj, nawet nie wiem z ilu, pewnie kilka, jak nie kilkanaście zrobimy. No i call na sam początek, ale no ja się nie poddam bez tego Ronaldinho, nie? Także strzel sobie łapkę w górę pod filmem, daj subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Codziennie o 15 jest content o streamach, daję znać na filmach, na Instagramie i na Discordzie dla widzów, więc tam też zapraszam i... No i ja wracam do openingu, nie? Zapraszam was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EAFC w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, a na stronie możecie sprzedać również monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, a do każdego zamówienia powyżej 200 zł macie od 100 do 200 tysięcy monet gratis. Jest i pierwszy Parejo. Jest trochę duplikatów, więc... No kolejny Icon Pick, tak? No to próba numer 2 dzisiaj. Nienawidzę cię, Stoiczkow. No dawaj, gotuj coś, gotuj, ale to ten Heros jest, nie? To do skipu. Jak wyskakuje jakby obramówka tego Herosa, nie? Ten kolorek, no to już skipuję, nie? Już wtedy, no serio, nic wtedy nie może być. Ale jak wyskakuje Tots, no ten kolorek też można skipnąć. Ale jak wyskakuje Tots, to ja nie skipnę żadnego, nie? Bo tam się dziwne karty chowają. Niemiec, SP, czyżby Lothar Matthäus? A to Gundogan tylko. To podwójny Tots, a w środku Beckham. O, czyżby jakaś ciekawa karta euro? To co nie Ronaldinho, tak? Ale może Mekambę wyjedzie. To mogłoby być dobre. A wjeżdża Bruno Fernandes. Bruno Fernandes bardziej. Jego z miłą chęcią squickselluję. Ile on mi krwi napsuł, stary. Złota karta. No to już drugi raz taką paczkę mam.
Bez żadnej specjalnej. No ale wszystko wraca do normy. Niemiec, SP, Gundogan czy Mateus? Mateus, 9-3. No witam. Albo Balak, <laughs> albo Świński Tiger. No może i tak. Jest Futties pierwsze, czy to nie Futties? To Futties, dobra. No fajnie, jakiś tam pacho pod pacho i on mnie nie obchodzi. Obchodzi mnie Futties, Karczały, jaka... Nie no, ten Berbatów, no ile razy go można? To może to 8-5+, bo się dokopałem. Totsik wiadomo, Francja. Elo, Karczały Futties! A, to nie tak, czemu nie? Ale Hierro się zbugował, bo nawet się nie pokazał, tylko dwa tocy. Jak są dwa tocy walkout, jak coś, to wychodzą dwa tocy, nie? Hierro będzie w gratisie. Ale dobra widzowie, bo ja chcę tym Ronaldinho już, którym kupiłem, trochę pograć sobie. Więc robimy tak. Zrobię z tego, co mam, najwięcej ikonek się da. Pewnie z 3-4, no to minimum wyjdzie. Może nam wpadnie już od razu w niewymiennej wersji, to będę mega zadowolony, ale od razu pójdziemy sobie nim zagrać po tych icon pickach i no pootwieramy jeszcze dalej, bo do składu 9-9 sporo brakuje. Widziałem też w ogóle, że jest ewolucja jakaś, można Silvera na 9-9 zrobić jednego. I pytanie do was, kogo tam dajemy, nie? Bo możemy tam dać jakiegoś Polaka rodaka, albo możemy dać jakąś kartę ze śmiesznym nazwiskiem. No tutaj wolną rękę zostawiam. Zróbmy coś takiego, widzowie. Każde 25 lajków to jeden icon pick w następnym odcinku. Na samym początku. 200 lajków to zaczynamy film od 8 icon picków. I mnie to nie obchodzi, jak dzisiaj trafię Ronaldinho i wszystkie najlepsze ikony, jakimś cudem, nawet jeżeli tak będzie, to i tak zrobię te piki. A na razie mamy 5 icon piczków, 9-3+, Goaty i Futties. Ronaldinho, please, come to papa. Wracaj do domu, bo no, to jest twoje miejsce. W naszym klubie jest kolejny Schmeichel i Stoiczkow i Szuker. Dobrze, że Stoiczkowa przepaliłem przed chwilą. Trzeci icon pick. Hierro. Hierro to mnie prześladuje. Biorę Smith. Przedostatni jak na razie. No, idziemy w górę. Coraz więcej overalla. 9-8 Ronaldinho. No i biorę Hierro, co mnie prześladuje, nie? No ale dobra, odpalam Feud Champions. W ogóle skład 9-8 już mam, <laughs> także jeszcze no, tylko jeden overalla. Muszę w ogóle dzisiaj dokończyć, mam 6 winów tylko, 6-4 bilans. Chcę wbić 11, na 14 nie wiem, czy chce mi się pocić, bo i tak mi expa wystarczy na Haalanda, jak wbiję 11, więc byłoby spoko. No nawet jakbym 9 wbił, ale no to już te 11 chyba zrobię. Renard, co za odbiór, naprawdę, ta Renard jest giga OP, jak ktoś nie ma i potrzebuje obrońcy, to ja bardzo serdecznie polecam, a tymczasem Ronaldinho. Mogłem powerem próbować. Ale tu jest miejsca, ale tu jest dziura, jeszcze się przesunąłem źle. Kurde, no i pierwszy jego strzał.
Nieźle Ronaldinho, tylko na prędkość trzeba najpierw ich wziąć. Albo się zabawmy. Raz. Pięknie! Cały Ronaldinho, ale pasa dałem do dupy. Ale to jest właśnie gra Ronaldinho, stary. No aż się chce robić te sztuczki, aż się morda cieszy. I tracę bramkę, ale ja mam to totalnie w dupie. Bo ja mam Ronaldinho i jest bardzo w porządku. Albo nawet jej nie tracę, bo mam Renard. Zobacz, zobacz jakie piękne... Nie wiem co. Nie, no to już jest wylew, stary! Co to jest? Nie wierzę, nie? Co się dzieje w tej grze? Uuuu, Ronaldinho, to jeszcze fake shot i finesik. Kurde, ruszył się bramkarzem. On nie wie, co się dzieje, stary. On nie ma w ogóle pojęcia, no i plecy Virgila, nie wiem, nie da się strzelić. No chyba zmiany są potrzebne, tak? Bo chłopaki zmęczeni, Ronaldinho oczywiście zostaje. Zagramy sobie tu Peter Crouch, tu Nkunku niech pójdzie. Ustawimy taktykę i zostało nam jakieś 13 minut na zwycięstwo, ale myślę, że damy radę. No i od razu Mekambe, wygrywajmy to, już nie grajmy tylko na Ronaldinho. Wykorzystujemy prędkość, po krótki... Oj, tam wbiegał Nkunku. Ale po coś mamy Petera? Nie, wybił z tego! Wybił z linii! To powinien być gol! Dobra, piła od Ronaldinho, no i Mekambe, no to już musi być gol, tego nie można zepsuć, nie? 1-2, odrabiamy. I Mekambe po raz drugi. Nie było spalonego, gościu. Nie ma szans. 2-2. Mówiłem, że wystarczy. To wiesz, stary, no ja przegrywałem, bo no każdą piłkę starałem się od razu do Ronaldinho dostarczyć, nie? Nie grałem w ogóle do tego Eusebio, nie grałem w ogóle do tego, jak on miał, do Jarzyny nie grałem, tylko do Ronaldinho, więc no, to musicie zrozumieć. Musiałem sobie go wytestować, sprawdzić, wczuć się w granie nim. Teraz pewnie stracimy bramkę. <laughs> O Jezu, ale dał gówno! Także no, dogryweczka dla widza, ale w dogryweczce bierzemy, na luzie. Ale tam Pity Crouch zasuwa, no nie mogę mu nie dać. No nie mogę mu nie dać. I po krótkim. 3-2. Mówiłem, że w dogryweczce bierzemy. Bo wiesz, jak grasz tylko na jednego zawodnika, to w końcu głupiejesz. Tracisz głupio piłkę, bo tylko chcesz odzyskać i szybko do niego podać. I takie granie na spokojnie, myślę, bardziej by oddało. Tak sądzę, no ale jak już jest, to zrobimy ruletę, prawie przeszło.
No tak zwana akcja z fiuta, no co, no nic więcej. Ronaldinho jeszcze na resztkach sił, ale coś ugotujemy, coś nam się uda, na pewno. No, Van Dijk, faul! Faul! Spróbujmy w taki sposób dokręcić do okienka, 3,5 kreski i Ronaldinho Gaucho! A jakbym to lepiej uderzył by było, nie? Centymetry, tyle zabrakło. Ronaldinho, pa. Pa, co się dzieje? Ronaldinho, kurde, w bramkarza, no. On nie strzeli dzisiaj. Renard, jak ona to wyjęła, wcięło wszystkich obrońców, sama została i popatrz. Nie no, OP jest naprawdę. No i koniec, no. No nie ma bramki od Ronaldinho, ale naprawdę świetnie się nim gra, bardzo przyjemnie, polecam. Mimo że nie udało się trafić, to cały czas próbowałem z 30 metrów strzelić, nie? Ale no myślę, że i tak taki trafiony smakowałby jeszcze lepiej, więc no próbujemy, nie? Próbujemy, będziemy próbować. Wymienny futties? Aj, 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 się nabrałem. No to powrót do 10 razy 8 czwórek. I to nawet nie wiem, kto to jest, stary. De Ketelaere chyba. O, w zestawie z Totsem. Holandia, SPO, ikona, nie. Kurde, liczyłem na Gullita, chociaż też go nie dostałem. Też bym chciał, tak dla samego faktu dostania. No to 10 razy 8, 5. Gotuj, gotuj, Ronaldinho! No i widzisz, Iliumberg sobie wyskakuje. Tego. Znowu ten sam typ, stary? Było paczkę temu. I hierro gratis. <laughs> Argentyna, Messi, Bankara... O, Lautaro. Nie, nie Lautaro. Myślałem, że Lautaro 98. W duplikacie oczywiście, bo już go mam. Jak tu nic nie będzie zupełnie, to idę na ikony, bo już mnie... No właśnie. Już mnie te paczki troszeczkę denerwują, nie? Nawet Futisa nie ma. Albo otworzę jeszcze jedną, ale no serio, że Futties nie wyskakuje jako pierwszy nawet, to dramat. O, Mexico! SP, Krzysiu Golona. Jeszcze trzy, nie? Jeszcze trzy na sam koniec. Idzie pierwsza. I mamy Xabiego Alonso. Nieźle. Nieźle, stary. Druga. No lepiej. Jest Zico. A w trzeciej ktokolwiek warty więcej niż 100 tysięcy albo Ronaldinho. No balak. No balak. No na dzisiaj to tyle, widzowie. Chciałem poświęcić dla Ronaldinho cały odcinek, żeby może jeszcze w niewymiennej wersji wpadł. No ale nie pykło. Może następnym razem. Trzymajcie się, pozdro i do jutra do 15.